Józef Wilkoń, Eliza Czapska, Zielony Smok z Mazowsza.
Józef Wilkoń, Eliza Czapska, Zielony Smok z Mazowsza. Dawno, dawno temu najstarsi mieszkańcy Mazowsza mówią, że było to ponad 800 lat temu, do krainy nad Wisłą, z dalekich wysp, na skrzydłach zielonego smoka przybył książę Magnus. Lecieli razem nad morzami, lądami, dalekimi górami i rzekami. Zielony smok strzegł i pocieszał księcia po śmierci ojca, króla Harolda II, którego pokonał książę Wilhelm i to on władał odtąd Anglią.
Magnus znalazł schronienie w mazowieckim zamku w Czersku, a wraz z nim na Mazowszu zamieszkał zielony smok. Smok tak pokochał piękną krainę Mazowsza, że postanowił strzec jej w dzień i w nocy. Przez setki lat każdego dnia smok przelatywał nad mazowieckimi równinami, lasami, rzekami, zamkami, domami. Wdzięczni mieszkańcy Mazowsza pozdrawiali smoka, spoglądając w niebo, a wszystkie zwierzęta uwielbiały prowadzić z nim wieczorne rozmowy. Latem zielony smok najbardziej lubił wypoczywać w dolinie nad rzeką Liwiec, która stanowiła od wieków granicę Mazowsza i Litwy.
Po sprawdzeniu, czy przy granicy wszyscy są bezpieczni, po krótkiej pogawędce z ptakami i sarnami, smok kładł się w cieniu mazowieckiej wierzby. Pewnego dnia, nieopodal rzeki Liwiec, dzielny książę Janusz I, który władał całym Mazowszem, kazał wybudować zamek. Ten kochany przez mieszkańców pięknej, równinnej krainy władca zlecił na Mazowszu budowę wielu zamków i miast, które istnieją do dziś. Smok opiekował się nimi wszystkimi z wielką troską.
Wdzięczny smokowi za opiekę książę postanowił umieścić jego podobiznę na swoich sztandarach obok wizerunku orła. Gdy wezwany przez króla Władysława Jagiełłę ruszył na wielką bitwę pod Grunwaldem, zabrał sztandary ze sobą, a moc smoka pozwoliła mu zwyciężyć wrogów. Jeszcze przez ponad 100 lat, do roku 1526, smok strzegł mazowieckiej krainy. Aż bardzo zmęczony postanowił odpocząć. Zamieszkał wysoko, w chmurach, a żeby mieszkańcy Mazowsza pamiętali o nim każdego lata, umówił się z wierzbami, że jego zielone łuski będą się odradzały co roku w listkach mazowieckich wierzb.
Smok czasami schodzi z chmur i przylatuje z ptakami, bocianami, czaplami, żurawiami nad Mazowszem. Ale nikt z ludzi nie wie, kiedy to się wydarzy. Wiedzą o tym tylko ryby w mazowieckich rzekach, ale one tajemniczo milczą od wieków.
Pewnego razu zielony smok spotkał rudą kotkę o imieniu Felicze i czarnego kotka o imieniu Liwko. I odtąd razem strzegą zieleni na całym Mazowszu.